Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś z okazji Święta Zmarłych zapraszam Was serdecznie na coroczny odcinek, w którym będziemy wspominać wszystkie znane osoby, które odeszły z tego świata od ostatniego listopada. Jak co roku serdecznie zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzając swoich bliskich także mieli w pamięci wszystkich znanych, którzy umilali nam życie swoimi występami artystycznymi. W styczniu zmarł aktor Ryszard Kotys. Popularność przyniosła mu rola Mariana Paździocha, sąsiada Ferdynanda Kiepskiego w serialu Świat według Kiepskich. Swoją drogę zawodową związał nie tylko ze sceną, ale także z występami przed kamerą. Zagrał w ponad czterdziestu serialach i stu pięćdziesięciu filmach fabularnych. Zmarł dwudziestego ósmego stycznia w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Do końca pozostawał aktywny zawodowo. Aniela Świderska była aktorką i żoną Bronisława Pawlika. Zagrała między innymi w serialu Matki, Żony i Kochanki. Wcieliła się także w babcię Beaty w Żegnaj Rockefeller. Na koncie ma również miniserial Kuchnia Polska, Lalkę czy film Andrzeja Wajdy Korczak. Zmarła w styczniu w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Krystyna Kołodziejczyk to aktorka drugiego planu, która zmarła we wrześniu w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Aktorka wystąpiła w wielu produkcjach telewizyjnych, serialowych i teatralnych. Widzowie mogą ją pamiętać z ról w filmach Kogel Mogel czy Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, a także serialach Czterej Pancerni i Pies, Zmiennicy, Dom, Złotopolscy czy Miodowe Lata. Paweł Nowisz to aktor teatralny, filmowy i telewizyjny, który zmarł w wieku osiemdziesięciu jeden lat w październiku. Znaliśmy go z takich produkcji jak Galimatias, czyli Kogel Mogel dwa, Killer, Chłopaki nie płaczą, Barwy szczęścia, Blondynka, Fuks czy Rozmowy kontrolowane. W tym roku pożegnaliśmy także legendę polskiej piosenki, Krzysztofa Krawczyka, który zmarł w święta wielkanocne. Był wokalistą Trubadurów, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku artystą solowym. Wypromował wiele znanych przebojów, takich jak Parostatkiem w piękny rejs, Chciałem być, To co dał nam świat, Mój przyjacielu, Trudno tak, czy Bo jesteś ty i wiele, wiele innych piosenek. Obdarzony barytonowym głosem gitarzysta i kompozytor, a także wokalista, zmarł w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Do jednych z najmłodszych osób, które odeszły w tym roku, należy Michał Banaszek, raper znany jako Bezczel. Zmarł we wrześniu, miał zaledwie trzydzieści siedem lat. Znany był ze składu Fabuła. W ramach solowej kariery wydał cztery albumy, z których album A D H D pokrył się złotem. We wrześniu odszedł także jeden z najlepszych polskich aktorów, Wiesław Gołas. Od dłuższego czasu zmagał się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Miał dziewięćdziesiąt jeden lat. Najlepiej czuł się w rolach komediowych.
Zagrał między innymi w kultowym serialu Czterej Pancerni i Pies, gdzie wcielał się w postać Tomasza Czereśniaka, a także w serialu Alternatywy cztery, gdzie odegrał Majewskiego. Widzowie mogli go zobaczyć także w Czterdziestolatku czy filmie Brunet wieczorową porą. Był współtwórcą kabaretu Koń, członkiem kabaretu Starszych Panów i kabaretu Dudek. Ten głos zawsze będzie dźwięczał nam w uszach. Tomasz Knapik, słynny lektor filmowy i serialowy, miał siedemdziesiąt siedem lat. O jego śmierci poinformował syn Maciej Knapik, znany reporter Faktów. Tomasz Knapik podkładał głos w najpopularniejszych filmach i serialach. Związany był z telewizjami Polską, Polsat, Tele pięć, a także T V N dwadzieścia cztery. Krystyna Rutkowska-Ulewicz to polska aktorka, która bardzo dużą popularność zyskała dzięki roli babci głównej bohaterki serialu Niania. Wiadomość o jej śmierci pojawiła się w styczniu. Aktorka miała osiemdziesiąt siedem lat. Jerzy Duduś Matuszkiewicz to legendarny kompozytor, twórca muzyki do kultowych filmów i seriali. Spod jego ręki wyszły chociażby dzieła ilustrujące takie seriale jak Janosik czy Czterdziestolatek. Niedawno świętował dziewięćdziesiąte trzecie urodziny. Zmarł w lipcu w Warszawie. Jan Pęczek. Aktor miał za sobą kilka dekad kariery aktorskiej. Widzowie zapamiętali go jednak najbardziej z seriali. W Barwach Szczęścia od samego początku wcielał się w postać Zenka Grzelaka. Zmarł w lipcu po długiej walce z nieuleczalną chorobą w wieku siedemdziesięciu jeden lat. Eugenia Herman również zmarła w lipcu. Szerszej publiczności dała się poznać dzięki swojemu debiutowi na dużym ekranie. Jej pierwszym głośnym filmem był Nikodem Dyzma. Młodsi widzowie pamiętają ją z seriali, takich jak Matki, Żony i Kochanki. Wystąpiła także w innych formatach, takich jak Nic Śmiesznego, W Labiryncie czy Egzamin z życia. Aktorka w chwili śmierci miała dziewięćdziesiąt dwa lata. Jerzy Janeczek to aktor, którego nie trzeba nikomu przedstawiać. Popularność przyniosła mu rola Witi Pawlaka w Samych Swoich, z którą zresztą był kojarzony do śmierci. W latach dziewięćdziesiątych zdecydował się na stałe wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Zmarł w lipcu, miał siedemdziesiąt siedem lat. Bronisław Cieślak zmarł drugiego maja. Porucznik Borewicz zmagał się z chorobą nowotworową. Produkcja była emitowana na antenie od lat siedemdziesiątych do końca osiemdziesiątych. Młodsze pokolenie zapamięta go natomiast z tytułowej roli w serialu Malanowski i Partnerzy. Aktor miał siedemdziesiąt siedem lat. Innym wybitnym aktorem, który odszedł w tym roku, był Zygmunt Malanowicz. Zmarł w kwietniu. Popularność przyniosła mu rola chłopaka w kultowym filmie Romana Polańskiego Nóż w wodzie, który był nominowany do Oscara w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku jako pierwszy polski film.
Wystąpił także w innych produkcjach, takich jak Polowanie na muchy czy Krajobraz po bitwie. Malanowicz dożył wieku osiemdziesięciu trzech lat. Jarosław Szczepaniak, aktor, któremu popularność przyniosły polskie seriale takie jak Klan, Barwy Szczęścia czy Czas Honoru. Zmarł w marcu. Miał sześćdziesiąt sześć lat. Ewa Wawrzoń odeszła w kwietniu. Aktorka znana była między innymi z serialu Plebania, a także z występów na scenach teatrów w Krakowie i Warszawie. W lutym zmarł wybitny polski aktor Krzysztof Kowalewski. Jeden z najpopularniejszych aktorów, odtwórca słynnych komediowych ról w filmach Nie ma róży bez ognia czy Brunet wieczorową porą, a także słynny bohater radiowej audycji Kocham pana, panie Sułku. Dla mnie osobiście najlepszy Zagłoba z ogniem i mieczem. Miał osiemdziesiąt trzy lata. Aleksander Doba to polski kajakarz i podróżnik. Mężczyzna zmarł w lutym. Miał siedemdziesiąt cztery lata. W dwa tysiące piętnastym roku został wybrany w głosowaniu National Geographic podróżnikiem roku na świecie. Jako pierwszy człowiek w historii samotnie przepłynął kajakiem Ocean Atlantycki z kontynentu na kontynent wyłącznie dzięki sile swoich mięśni. Judyta Turan to aktorka, którą możecie znać z serialu M jak miłość. Zmarła w lutym tego roku po walecznej walce z nowotworem. Wcześniej prosiła widzów serialu o pomoc w gromadzeniu środków na leczenie. Aktorka niestety osierociła córeczki, ośmioletnią Emmę i sześcioletnią Gretę. Miała zaledwie trzydzieści siedem lat. W styczniu zmarł Papcio Chmiel, czyli Henryk Chmielewski, najpopularniejszy autor komiksów w Polsce, grafik, rysownik, publicysta, nestor i mistrz polskich twórców komiksów. Oczywiście spod jego ręki wyszedł najsłynniejszy polski komiks, Tytus, Romek i Atomek, którego w sumie ukazało się ponad trzydzieści jeden części, a także kilka filmów. Rysownik zmarł w wieku dziewięćdziesięciu siedmiu lat. Ryszard Szurkowski to kolejna legenda sportu, o której wam powiem. Polski kolarz szosowy zmarł w lutym. Był dwukrotnym wicemistrzem olimpijskim, czterokrotnym medalistą Mistrzostw Świata. Popularność przyniosło mu zdominowanie przez kilka lat z rzędu wyścigu pokoju. Te zawody wygrał aż czterokrotnie. W chwili śmierci miał siedemdziesiąt pięć lat. Maria Koterbska to artystka, którą znacie najbardziej dzięki jej hitowi Serduszko puka w rytmie czacza. Była nazywana polską królową swingu, a jej przeboje znają kolejne pokolenia Polaków. Artystka odeszła w styczniu. W tym samym miesiącu odszedł także Andrzej Bieniasz, gitarzysta, kompozytor, autor tekstów i współtwórca zespołu Pudelsi. Muzyk zmarł po ciężkiej walce z chłoniakiem. Miał sześćdziesiąt sześć lat. Katarzyna Łaniewska zmarła w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Szeroka publiczność kojarzy ją z seriali Plebania czterdziestolatek, ale także z filmów Przedwiośnia, Kogla Mogla czy Przesłuchania. Aktorka miała osiemdziesiąt siedem lat. Również w grudniu zmarł Piotr Machalica. Aktor miał sześćdziesiąt pięć lat. Znamy go z występów w filmach takich jak Dekalog, Dzień Świra, Sztuka Kochania. Był związany z Teatrem Powszechnym w Warszawie, Teatrem Polonia, a także Och Teatrem. W tym samym miesiącu zmarła także Hanna Stankówna. Aktorka występowała w teatrze telewizji, a także w wielu serialach takich jak zero siedem Zgłoś się, Barwy Szczęścia, Na dobre i na złe, Klan czy Na Wspólnej. Zagrała także w Seksmisji. Miała osiemdziesiąt dwa lata. Józef Para to aktor i reżyser. Zmarł w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku w wieku dziewięćdziesięciu ośmiu lat. Znany był z występów w filmach Vabank czy Trędowata. Aktor Michał Szewczyk zmarł w lutym. Grał w serialach Klan, Na dobre i na złe oraz Na Wspólnej. Wcielał się głównie w drugoplanowych bohaterów. Łącznie zagrał w około stu filmach. Miał osiemdziesiąt siedem lat. Krzysztof Kiersznowski zmarł dwudziestego czwartego października. Popularność przyniosły mu role w komediach Juliusza Machulskiego, między innymi Vabank czy też postać Wąskiego w Kilerze. Zagrał też w takich filmach jak Statyści, Cześć Tereska. Występował w wielu serialach Blondynka, Barwy Szczęścia, Twarzą w twarz. Grywał także na scenach wielu teatrów w całej Polsce. Miał siedemdziesiąt lat. Ryszard Filipski, aktor najbardziej znany z roli majora Dobrzańskiego w filmie Hubal oraz wachmistrza Soroki z Potopu. Młodsze pokolenie może go z kolei kojarzyć z Pitbulla czy serialu Kryminalni. Artysta zmarł dwudziestego drugiego października, jednak zgodnie z jego wolą zwlekano kilka dni z ogłoszeniem tej smutnej wiadomości. Z komunikatu wynika, że artysta od dawna chorował. W chwili śmierci miał osiemdziesiąt siedem lat. Jeżeli kogoś pominęłam, a koniecznie chcecie o nim odcinek, to nie zapomnijcie napisać o tym w komentarzu. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną do samego końca i pamiętajcie, by odwiedzać mój kanał w przyszłości. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!